Witam Państwa we wtorek 29 dnia maja. Dziś gracze amerykańscy wracają po wczorajszym święcie, w związku z tym mogą powstać na rynkach finansowych większe, bardziej gwałtowne ruchy, jeżeli chodzi o skalę intraday. Natomiast jeżeli chodzi o bardziej średnioterminowy czy długoterminowy obraz, to notowania pary euro-dolar wciąż znajdują się nad okrągłym poziomem 1,2500, który to poziom jest bardzo silnym wsparciem dla tego rynku i zdaje się, że rynek ten będzie próbował wybić górne ograniczenie w kanale spadkowym, w którym znajdujemy się już od dłuższego czasu i kupujący euro będą chcieli wracać w okolice 1,2620, 1,2640, gdzie znajdują się lokalne poziomy oporu i zdaje się, że w najbliższym czasie 1,25 nie zostanie naruszone. Natomiast w bardzo silnym trendzie spadkowym wciąż znajduje się para funt-dolar, która to także porusza się w kanale spadkowym, a w zasadzie w liniach równoległych poprowadzonych do głównego kanału, z którego to już rynek o wiele wcześniej wybił się dołem, a więc ten impet spadkowy jest tutaj o wiele większy niż na euro-dolarze. I patrząc też na układ fal, które tutaj widzimy, zgodnie z teorią Elliotta powinniśmy zobaczyć jeszcze jeden spadek jako fala piąta i testować minimum z marca w okolicach okrągłego poziomu 1,56. Lokalne miejsca oporu i wsparcia oprócz wspomnianych linii wyznacza także poziom 1,5730. Kupujący na polskiej giełdzie starają się zachować trend wzrostowy, który to powstał wczoraj po luce hossy. Tak po lokalnej dzisiejszej korekcie w okolicy poziomu 2025 punktów na kontrakcie terminowym na indeks WIG20 już wróciliśmy ponownie w okolice 2050 punktów i zdaje się, że jeżeli ta determinacja kupujących wciąż będzie silna, to możemy zmierzać w okolice 2080 punktów bądź też 2127 punktów, gdzie znajdują się mierzenia dla poprzednich korekt w całym trendzie, zaznaczone prostokątami, a więc są to równości względem tych poprzednich korekt i to właśnie tam w przypadku zachowania dalszego uporu kupujących rynek będzie mógł zmierzać. Natomiast tą główną strefą wsparcia pozostaje oprócz linii równoległej poprowadzonej względem głównego kanału spadkowego strefa 2012 do 1992 punktów. Z rynku surowców dość ciekawie prezentuje się sytuacja na rynku złota, gdzie notowania po raz kolejny wybroniły długoterminowe wsparcie w okolicach 1530 dolarów za uncję i z tego miejsca obserwujemy gwałtowny powrót w okolicy 1580 dolarów za uncję. Możemy tutaj również zaobserwować coś w rodzaju formacji podwójnego dna, a także zaobserwować, iż rynek ten wcześniej przetestował już dolne ograniczenie w kanale spadkowym, a więc możemy zmierzać do linii poprowadzonej po szczytach a także wyrysować w końcu największą korektę w całym trendzie, ponieważ zostały one zaznaczone przy pomocy prostokątów. Gdyby okazało się, że rynek wyjdzie na 1600 dolarów za uncję, będziemy mieli tutaj istotną zmianę techniczną i na razie zdaje się, że rynek złota właśnie do tego poziomu będzie zmierzał. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.